Hejka wszystkim, z tej strony Pianeczka i dzisiaj ze mną jest Sandii.
Hej, jeszcze wszystkim.
I dzisiaj kupujemy konie belgijskie, tam właśnie widzicie dziewczynę, co ma konie już tego. Sandii kupi chyba jeszcze z 4 konie następne, ale no, teraz <laughs> nagrywaj ty wstęp.
Dobra. Hej, jeszcze wszystkim. Tutaj Sandii, a ze mną jest Pianka.
Hejka.
I w dzisiejszym odcinku będziemy kupować konie. Ja ogólnie chyba kupię 5 koni, a Pianka chyba nie.
Jednego kupuję.
No,
Kupuję jednego, ale później chyba będę jeszcze może tam jakoś za 2 tygodnie jakoś jeszcze kupię następnego. Zobaczymy.
no. Więc tak, teraz najpierw kupujemy belga. Tego pierwszego belga kupujemy.
I ty właśnie...
I od razu dosiadamy go, no.
No tak, a ty jaką grzywkę bierzesz? Bo ja chyba zostawiam, bo znaczy...
Ja zostawiam.
Bo wiesz co, podobają mi się te warkoczyki, bo są ładne. Ale nie chcę dopłacać 19 Starcoins, bo nawet mnie nie stać, więc... <laughs> Personalizuj i kup. Jak cię tu nazwać?
Ja nie wiem, jak to nazwać.
Ja nie mam w ogóle pomysłu na niego.
Bo ja jestem taki na to.
O, ja chcę na S.
O, dobra.
Ja chcę jakoś na S konisia tego.
Las. Ej, może to las?
Nie wiem, dawaj jak chcesz. Ja mam nadzieję, że cię w ogóle słychać będzie.
No ja też mam nadzieję, że ciebie.
Okej.
Dobra, no to może...
O, wiem. Wiem już. Będziesz młodym. Młoda klacz. Jezus, ale się cieszę. Kup konia.
No halo! Czemu mi takie
Tak. A, kupiłam! Będę miała 0 Starcoins już, ale z soboty mi przyjdzie 100, więc super. Ale piękny. Kurde, ale w ogóle z tego co wiem, to oni trochę je zmienili, bo coś tam zmienili troszkę ich maści, bo coś tam nie wypaliło i jest troszeczkę inna maść ta szara. Ale i tak jest piękne.
Dobra, to będzie jest
Ja już mam. Ale piękne. Ej, bo mi sprzęt nie będzie chyba do niego pasować. No.
Ja mam czarny.
Kurczaki.
No, dobra, graj.
No średnio pasuje ten sprzęt. Muszę ogarnąć jakąś inną stylówkę z tym koniem. No już kupiłam, czekam na ciebie.
Może to będzie wołaczek.
No.
Nie, dobra, nie będę tego robić.
<laughs> Dobra, ja czekam, bo ja chcę... Ja już chcę trenować dzisiaj go. Oh my gosh. It's so piękny.
Bo ja no, chcesz kupić go konia? Ja sam.
Piękna jest. Naprawdę. Piękna.
Teraz jedziemy na Rancho Starshine.
Dobra, ja mogę ogólnie z tobą pojechać, ale zastanawiam, chyba biały sprzęt sobie ogarnę dzisiaj na niego. No, następna laska. Dobra, to ja mogę w sumie już o ludzi zignorowanych mogę usunąć w sumie, bo już stąd idziemy, jak czekam na ciebie. O kurde, troszkę ich przyszło.
Dobra, ja będę.
<laughs> Trochę tych ludzi jest.
Ja po odcinku będę.
Nie, ja już mogę teraz w sumie, bo idziemy stąd.
Jaki
No, piękne. Ale mój sprzęt strasznie nie pasuje i muszę zmienić.
No, nie pasuje.
Piękny.
Ja mam czarne, ale na razie nie będę tego zakładać, no bo nie będę tego
A ty kupujesz tą nową maść czarno-białą tego z Rancho Sunshine Painta?
No, chyba tak.
Albo, dobra, ty sobie pojedź tam sama, na razie tam decyduj wszystko, ja sobie pojadę ogólnie ogarnąć sprzęt, bo masakra.
Dobra.
Ale tak mi się ma w ręce.
No to jedziemy na Rancho Starshine.
Ła, ła, ła.
Poprzedni odcinek był odcinek aktualizacji, więc tam pokazywałam wam konie te nowe. I na Rancho Starshine jeszcze kupimy tego Apollosa. A po Apollosa kupimy, chwila, to będzie trzeci. To jeszcze Pasofino i chyba Walker.
Mi się one nie podobają. O, kotek mi wyszedł. A dobra, to mniejsze. Chodź kocie za mną. Biega za mną.
Chyba się kupimy, albo nie. Ja bym kupiła, zobaczymy jeszcze, jakie konie ogólnie ten. Najwyżej kupimy Apollosa jeszcze jednego.
A i w sumie ja mogę już kończyć odcinek za chwilę. Bo ja ogólnie przebiorę ten sprzęt. Przebiorę ten sprzęt, pokażę, jakie ma chody i wszystko. Zrobimy jeden trening i koniec odcinka, bo ja nie mam co robić z tym koniem.
Tajera kupię.
Co kupisz?
Szajera kupię. Dobra, pojedziemy też na Starshine.
Ej, chyba na czas. Nie! Nie, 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 nie. Nie mogę.
Dobra, no to... No, dobra, kupuję. Okej. Dobra. Czyli to są dwa nowe. I teraz nie wiem, czy kupić tego czarno-białego, czy tego brązowego.
Mi się bardziej podoba czarno-biały, bo on ma serduszko na pyszczku.
Który?
No ten czarno-biały, nowy. On jak przeglądasz tam maści, to ten ostatni, jak już klikasz zakup konia i tam na samym końcu jest ten. Jak to wygląda z Star Coinsów?
Nie ma serduszka na pyszczku.
Jakie smutne. No ma serduszko na pyszczku.
Nie ma serduszka na pyszczku.
Ma. Mama, tylko ty ślepa jesteś.
No No to personalizuj, kup.
O, może mieć ochraniacze albo owiki, ale cool. Bo już większość moich koni nie może ich mieć.
Red Brock. Red Brock. Fajnie. Red Brock. Okej. Losowanie fajnie, Red Brock. Ale czy na pewno chcesz kupić tego konia? Tak. Okej. Tak. Tak. No tak, klikam tak. Boże, takie lagi, że nawet...
Dobra. A ty dalej masz takie wielkie lagi?
O, koń. Tak, mam dalej takie wielkie lagi.
No to przykro mi.
Znaczy, jak nie nagrywałam odcinka, to nie miałam.
No to wiesz, może jakiś ten coś.
Nie wiem, może jakoś dziwnie laguje, bo wiem. Bo używam dwóch naraz i wątpię, że tak zrobiłem. Dobra, 5 na mnie. Okej, teraz trzeci. Palosa. Ale mi zacina, nawet nie. Dobra, jak kupię, to po prostu stanie pokażę. Tak, na pewno tego, on jest prześliczny. I grzywę też jego dostałam, on jest prześliczny. A, i dobra, już wiem którego. Zamiast tego, no, Walker, to jeszcze kupię sobie Cachingera. Fire. Fire.
A i w ogóle, bo to moje, ja tak siedzę, słucham cię, ja nagrywam odcinek, ubieram się, w ogóle to, ten odcinek będzie beznadziejny.
Fire, fire. Fire, fire. Ania. Dobra, będzie
Dokładnie. Dobra.
Fire.
A, muszę siebie jeszcze ogarnąć. Dobra, bo ubrałam konia.
Fire.
Jeszcze siebie.
Ej, mam pytanie. Fire to jest klacz czy ogier?
Ugier.
Dobra. Ale to wygląda jak klacz. Dobra, niech będzie. Znowu nowy kupić konia. Hello? Nie!
Co?
Nie mogę kupić, bo muszę mieć 11 poziom.
Piękny odcinek. A kogo ty kupujesz teraz? Chciałaś kupić? O, ja mam 15, no i cool. Ale się zawiodłaś.
Dobra, no to widzowie, co? Jedziemy. Gdzie jedziemy?
Jedziemy teraz do Shire. Albo nie, najpierw jedziemy do farmy
Haflingera miałaś kupić!
No tak, no i kupię Shire'a, tego Pasofila i Haflingera, bo kupiłam dopiero dwa konie.
Kurde, nie mam pomysłu ogólnie na postaci ubrania do tego mojego kompletu. To jest istna tragedia.
Jedziemy. Ale dlaczego konie są od któregoś poziomu? To tak nie powinno być.
Ja nawet o tym nie wiem, że one są od jakiegoś poziomu. Dobra, koszulkę sobie muszę jakoś ogarnąć.
Dobra, no to teraz do 11 poziomu.
Ubrania. Najlepiej białe.
Tylko nie wiem, czy Shire'a...
Góra strój.
Nie no, zanim jeszcze zrobię 11 poziom, to nie. Dobra, kupujemy. Shire'ka, Haflingerka i Pasofino.
Najniższa cena. Najniższa Jorwiki.
Przepraszam was widzowie, ale muszę się napić.
Ej, ogólnie, bo ja nagrywam ten odcinek i on nie ma w pewnym sensie sensu, bo naprawdę tylko cały czas ciebie słychać. Okej. Ej, ja nie umiem znaleźć fajnej koszulki, znaleźć pas.
Dobrze, jestem. Okej, więc jedziemy do farmy.
Idealna! Ale mi brakuje.
Jedziemy do farmy.
O nie!
PHD. Duży ten kapłanek.
O nie, brakuje mi. Ale słabo. Brakuje mi 3000 jorwików do koszulki.
Aha.
Smutne.
Dobra, tu on jest. Pasofina. Pięknie. Dobra. Żywy chyba nie będę zmieniać. Zobaczmy, jakie są. Nadzieję, że nie będę zmieniać, bo... Dobra. Tu jakieś warkoczyki. Chyba to chyba będzie pozmieniać pięknie. Halo?
Ej, muszę...
Nie.
No kurde, ta koszulka mnie tak zawiodła. Nie no, ja się popłaczę. Nie chcę mieć tego, bo to nie pasuje. Dobra, ogólnie idę zmienić chyba włosy, bo one nie pasują do kasku mi strasznie. Kask jakby nie pasuje strasznie.
Okej, czwarty odcinków. To będzie quest. Quest, o Boże!
Dobra, zmiana fryzury.
Randomowe miejsce fajne.
Czekajcie, muszę coś jeszcze zobaczyć. Tu.
Będę chyba nowy odcinek będę chyba będę Musiała nowy odcinek nagrać.
No rusz szybciej łebem tę kobietą. Kurde, tak samo. A najwyżej. Dobra, zobaczę, jak te włosy się trzymają. Makijażu ja chyba nie mam, no nie mam innego. Mam tylko ten.
Okej, teraz zobaczymy
No i git te włosy. No i git, tylko z rejce tak źle słychać wygląda, ale dobra. No ta koszulka mnie bardzo zawiodła. No spróbuję coś ogarnąć.
chyba. Tak.
Kurde, ja bym chciała mieć tego jednego konia jeszcze. Tak bardzo.
Zobaczcie najwyższy. Dobra, na luzie.
Ej, no jak mi smutno. Dobra, idę robić ogólnie stajnię, będę ogarniać, bo to jest na koszulkę pozbieramy. Ale piękne. A, dobra, idziemy pokazać teraz animację ogólnie konisia.
Ja chyba tego rudego pięknego.
Jak ktoś chce mnie dodać do znajomych na snapie, tak patrzę sobie. Zobaczmy kto to. Aha, jakiś Karol.
Dobra, rudego kupuję. Tej grzyby
Dobra, na razie wyciszyłam. Na razie wyciszyłam sobie Sandii, bo naprawdę ona tylko gadała na moim odcinku cały czas, jakby ona też nagrywa, ale jakby no to jest też mój w połowie odcinek i naprawdę proszę nie wnikać w tą koszulkę, ale będziemy ogarniać stajnię. I te włosy, kurde, pójdziemy jeszcze je zmienić, ale zobaczmy. Dobrze, zaczynajmy. Poglądajmy chody sobie konisia. Bardzo ładne moim zdaniem. No, Jezus, ten komplet mi bardzo ładnie pasuje, tylko ta koszulka. Dobra, idźmy szybciej. No spoko, spoko. Animację ma. Myślałem, że będą gorsze ogólnie. No to już jest najszybsze. Jeszcze zobaczmy sobie hamowanie. No hamowanko takie troszeczkę dziwne. Zobaczmy te dębowanie. No dobra, dębowanie jak dębowanie. Jeszcze skok. Skok ma fajny, bo ogólnie w tym, patrzcie, jak tutaj o skaczemy. No skocz, konisiu. To tutaj mu się tak nóżki nie podnoszą z tyłu bardzo, bo ogólnie w fryzach strasznie one się podnoszą do góry i to jest moim zdaniem istna tragedia. No po prostu źle moim zdaniem to wygląda. Ale dobrze. Ogólnie to sobie, no naprawdę... A, włosy. Włosy, włosy, włosy. Dobra, zostawiam ci tutaj. Idziemy zobaczyć te włosy, bo no to jest tak z przodu mi tak nie pasują. No włosy bym też musiała kupić, ale ogólnie włosy w większości nie da się kupić za Jorwiki. Więc niestety. Zmiana fryzury. A to może. Zobaczmy jak w kasku.
Też tak pusto na twarz. Dobra, zostawiamy te najlepsze. Nie ma, nie. Zostawiamy. No najlepsze, no. Dobra. Wchodzimy na konisia. No piękne, no piękne. Ej, a ja chyba sobie ubiorę na jakąś szarą, czerwoną, obojętnie jaką koszulkę, bo ta po prostu to tragedia. Póki jeszcze ten, ubiorę może to po prostu, no. Tu. Żeby po prostu było jakoś na miniaturce to pasująco w miarę ze sobą, naprawdę, bo... No bo teraz zrobimy, idę się z wami już żegnać i robić miniaturkę w sumie. A, wyścig mieliśmy jeden sobie zrobić, to jedziemy zrobić szybko jeden wyścig. Ła, ale mi zimno w ręce. Że jedziemy zobaczyć sobie wyścig. Ogólnie widzę bardzo mało osób jeszcze na tych nowych koniach. Bardzo mało jeszcze ich jest. A już mamy 14, więc moi drodzy, to jest bardzo dziwne. Dobrze, zróbmy sobie ten najszybszy, jaki jest moim zdaniem. Nie, taki szybki w miarę. Taki terenowy, szybki, więc fajnie, fajnie. Tak jakby to jest... Ej, teraz jakoś dziwnie on tak... Albo laga dostałam, albo on tak dziwnie biega jednak. Dobra, jednak to bieganie to taka animacja taka średnia. Patrzcie. Dobra, ja ogólnie nie wiem, jak normalnie Belgi mają w prawdziwym życiu te nogi. Ale no. Jezus. A, dobra. Może dupsią idziemy. Tak jak będą lifehacki ogólnie. A, były w sumie, jak wstawię ten film. Bo ten film będzie dużo później wstawiony niż myślicie, bo nagrywam ten film w środę, kiedy jest jeszcze ta aktualizacja dzisiejsza, pierwszy raz. A ten film wleci chyba w niedzielę, więc jakoś tak. Chyba w niedzielkę. I tak. No właśnie. Dobra, spoko się nim jeździ. Jest piękny. Jeszcze tylko tego Amerykaina i Apalosa bym bardzo chciała mieć. Więc go może kupimy po feriach moich, bo moje się ferie kończą za tydzień, jak to oglądacie. A ogólnie tak to mam jeszcze tydzień pół ferii, jak to nagrywam. Okej, odbierzmy sobie. O, już prawie drugi <laughs> poziom. Super. No nie wiem, czemu to się tak baguje strasznie, to o, TTT. Szybkość mamy 9, to nie ma tragedii. Zobaczmy sobie pocztę szybko, nie mam nic. Więc ja się z wami tutaj pożegnam. O, na Amerykanie na tym jeździ pięknym. Muszę tak mieć Amerykaina. A, tu nie ma koszulek. Sobie zobaczmy szybko te sklepy tutaj jeszcze stacjonarne, że tak powiem. Bo może znajdę jeszcze coś tak na szybko. Nie, brzydkie. Dobra, nie ma nic. No, co pozbieram. Więc idę się z wami, że chodźmy sobie gdzieś stańmy, pożegnam się z wami i robię zdjęcie na miniaturkę i wstawiam wam ten film w sumie, dam premierkę. Dobra, odsuńmy się trochę tu. Dobra, ja się z wami będę żegnać już.
Więc dziękuję, była z tej strony Pianka i Sandii, którą <laughs> sobie wyciszyłam w telefonie, bo ona połowę odcinka gadała, a to też jest mój jakby odcinek, bo ona nagrała u siebie perspektywę też, ale ona po prostu kupiła sobie sama konie jeszcze jakieś. Więc tak. Dlatego ja sama już się z wami żegnam. Z tej strony była Pianka, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwonem, napiszcie komentarz i widzimy się, kiedy widzicie ten odcinek, to już chyba w poniedziałek. Więc żegnam się z wami, pa pa!